Które jedzenie nigdy się nie psuje? Zacznijmy od miodu. Miód potrafi przetrwać tysiące lat, bo ma bardzo mało wody, jest lekko kwaśny i wytwarza nadtlenek wodoru, który hamuje rozwój bakterii. Sól jest praktycznie wieczna. To minerał, więc się nie psuje, o ile nie zamoknie. Cukier działa podobnie. Suchy jak pustynia, nie daje mikrobom szans. Biały ryż, w przeciwieństwie do brązowego, wytrzyma bardzo długo, bo nie ma tłuszczów, które jełczeją. Ocet destylowany pozostaje stabilny i kwaśny przez lata. Sos sojowy, dzięki wysokiej zawartości soli, również może stać naprawdę długo. Czysty ekstrakt waniliowy konserwuje alkohol, a mocne trunki jak wódka czy whisky się nie psują. Po otwarciu co najwyżej tracą aromat. Pamiętaj, mówimy o czystych produktach, szczelnie zamkniętych i przechowywanych w suchym miejscu. Znasz inne nieśmiertelne produkty?